I po piździe dostaliście i tak.
No, co jeszcze powiesz?
Że masz kurwa brzydkie oczy.
Aha. <laughs> No dobra, czekaj, zaraz ci tego screena dam, jak nas pobanowaliście.
No dobra, i zapisz osiem jeden, jak po piździe dostałeś.
Ja tego nie zapiszę.
No wiem, jesteś pizdą, zapisujesz tylko zielony.
Ej, weź wyłącz! Wyłącz!
No weź, weź wyłącz ty, bo kisiel się boi, że go zgarną, ty.
Ej, tak, ej, ty, ty, zobacz, zobacz, zobacz jakiego cheata mam, patrz.
A chuj mnie nagranie z jakiejś z R T B, ty, co mnie kurwa jakieś loguj, ty. Kurwa, nie, nie mój poziom, ty.
Zobacz jakie cheaty.
Idź kurwa, idź,
Aha, no aha, ty myślisz.
Masz, masz screena i kurwa zjedz go.
idź na P P S-a, kurwa, pograj.
Mój poziom, nie mój poziom, to.
Masz screena i go zjedz, kurwa.
O ja, oj, pobanowali nas, oj, przegrywali, tak, ojejciu.
Dostaliście w pizdę trzy zero, kurwa, i nas zbanowaliście. To ja mam tak samo prawo dać reset scores. Nie widzę żadnych przeszkód.
No właśnie.
No to czemu nie dałeś raz, skoro jak było trzy zero, co? Cwaniaku, kurwa, tylko dopiero jak...
No bo nie było mnie wtedy na serwerze do mnie.
Jak cię nie było, kurwa, pajacu pierdolony?
Nie było mnie.
Jak cię nie było, jak byłeś, kurwa?
Byłem, byłem na serwerze przy cztery zero, idioto.
No to trzeba było dać przy cztery zero, ty. Co nie dałeś?
Nie miałem moda.
Co nie dałeś?
Nie miałem moda.
No kurwa, pizdem jesteś i tyle.
No ale no co?
I, idź, idź rzuć na YouTube'a, jak się przyznajesz,
O ja, uj, uj, uj,
Ale nie płacz,
albo...
uj, uj, uj.
kurwa, Jezu, człowieku.
Czego?
Robisz, kurwa, chłopie...
Ogłuszyłem Cwela, to chuju w dupę.
<laughs> No bo kurwa płaczą chłopie od tego sampa jak nie wiem, kurwa, jak dzieci jakieś.
<laughs> Czemu nic nie mówisz, T G E? No czemu nic nie mówisz, ty P, P.
Dobra, weź go odcisz, bo kurwa koleś fajnie, dobrze mówi, kurwa.
Dobra. Siema T G, yo.
No spierdalaj, kurwa, gałę możesz ojebać, ty.
Co tam? Po, banuję Cwela, patrz, zbanuję Cwela, patrz. Po, po, po.
No to banuj, ty, co myślisz, kurwa? Że będę płakał, czy co?
Ej, ale kurwa, ale chuj się tak spinasz, kurwa, Jezu.
No właśnie, na chuj.
Jezu. Jezu.
Odcisz go.
Teraz kurwa, daliśmy, daliśmy, re, daliśmy reset scores na C W i kurwa koleś, chłopie, świat mu się załamał.
Jakie wy to pizdy jesteście, nie?
Idź się kurwa powieść.
Się kurwa powieść.
No ty idź się powieś, ty, bo... Jesteś pajacem i...
Ale ja nie będę płakał z tego powodu, że dałem reset scores, kurwa, gościu.
Jak nie...
Widzisz, żebym płakał, chłopie? Jak jestem very happy, człowieku.
Tak, właśnie... Właśnie płaczesz, bo dałeś reset scores, ty.
Naprawdę będę się przejmował do końca życia, że z jakimiś kurwa cwelami, kurwa, grałem jakąś pojebaną klanówkę w jakiejś popierdolonej grze i dałem kurwa, wpisałem kurwa dziesięć liter.
To po co grasz, jak popierdolona się zastanów trochę.
No ale sami nas kurwa zbanowaliście, no ja pierdolę.
No a sam dałeś reset scores, ty.
Ale to nie ja cię zbanowałem.
Ten nie ma głosu.
No ale wasz klan, kurwa, nie? Jesteś liderem, wyciągnij konsekwencje, kurwa.
No i... No i kurwa... No, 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 dobra. Tylko ja nie będę mówił.
No i widzisz, no i widzisz, kurwa. I za- zabrakło, zabrakło ci słów, gościu, no i nie wiesz co powiedzieć.
No nie zabrakło mi słów. Pokaż mi chociaż jedną kurwa czerwoną klanówkę, którą kurwa przegraliście normalnie i zapisaliście u was na stronie.
Kisiel, kisiel kurwo, nudzisz się?
Z wami?
Nie z nami, na przykład M pięć.
To sobie wejdź na stronę, kurwa, i sobie zobacz.
No kurwa, tak.
Jesteśmy zajebiści i tyle i wygrywamy wszystko.
No kurwa, właśnie widać.
No wiem.
Jeżeli jesteś ciekawy naszych czerwonych wyników, to sobie zapraszam cię bardzo, wejdź sobie na stronę i sobie zobacz, no kurwa.
A chuj mnie obchodzi taka strona takiego gówno klanu, kurwa, które...
No ale, no, no ale, no kurwa, no ale to po chuj się pytasz, czy zapisaliśmy jakieś czerwone wyniki, kurwa.
Któ,
Sobie możesz to sprawdzić.
kurwa, którego reprezentanci, kurwa, to są, kurwa, młodzież o, kurwa, poziomie
Cheaty, cheaty, tak.
A ty ile masz, kurwa, lat?
dziesięciolatków, ty. Kurwa, więcej od ciebie, ty gówniarzu.
Aha, czyli...
Który, kurwa, jesteś rocznik?
Kurwa, twój ostatni.
Ej.
No to kurwa, no to po chuj takie pierdoły gadasz.
No bo kurwa, to, że masz tam dwadzieścia lat, czy ile, a za...
Ja nie mam dwadzieścia lat.
No to ile masz?
dziewiętnaście.
No a zachowujesz się, jakbyś miał dziesięć, dajesz szeroki skorec, jak w pizdę dostajesz.
No i chuj. No i chuj.
No i kurwa...
Ale mnie to jebie. To, to, ale co, zabronisz mi?
No i...
Ale zabronisz mi tego robić?
No...
Przecież to jest wolny kraj, demokracja jest.
Tak. No, jaki wolny kraj, kurwa, to ty...
No wolny kraj jest.
To ty chyba nie wiesz, w jakim ty kraju
No
Siup, ej, Rahim.
mieszkasz, kurwa, pajacu.
według, ej, no przecież, przecież według Konstytucji trzeciego maja jesteśmy, kurwa, demokracją, nie?
Maja jest Ej, Rahim.
No to, no nie wiem, o co ci chodzi. Co?
Rahim, ale to jest kurwa Rumun, jego nie zrozumiesz.
Tak, tak, to jest, to jest prawda, wiem, wiem, kurwa.
No ja wiem, że to jest ciaparuch jebany, no ale no co poradzisz, kurwa. No i wyszedł, no i, no i cześć.
Spokój, weź go, wyjdź.
Necie kozaczek, na blogach wygrane, w realu tłum porażek, sieciowi wyjadacze, tu jestem waszym żniwiarzem. Internetowi napinacze. Na rejonie laczek, na necie kozaczek, na blogach wygrane, w realu tłum porażek, sieciowi wyjadacze, tu jestem waszym żniwiarzem. Internetowi napinacze. Styl życia napinka, post leci co chwilka, monitor, okno na świat, nie wstając z tyłka, codzienna bitwa. W kapciach przed kompem pocisnę tej kurwie, przecież nie dostanę w mordę. Problem ma ten świat pojebów, gdzie koszmarem jest dla nich dzień bez internetu, pusty dzień bez komentarza na YouTube, do wszystkich hejterów szczere. Chuj wam.